No hej, witajcie na kanale E V Repair, kanale, na którym chcę Wam pokazać, że, przepraszam, samochody elektryczne to nie jest czarna magia. W dzisiejszym odcinku robimy zamianę samochodu elektrycznego na spalinowy. Także wielbiciel samochodów spalinowych przekazuje mi swój samochód do używania na weekend, a ja przekazuję mu Tesla Model Y. Oglądajcie. Więc zgodnie z tym, co mówiłem, e, dzisiaj będę od Przemka pożyczał to oto B M W, bo jakbyś powiedział, co to w ogóle za B M W, bo się nie znam.
To jest B M W seria osiem, dokładnie M osiemset pięćdziesiąt i w X-Drive, czyli z napędem na cztery koła, pięćset trzydzieści koni mocy, cztery cztery biturbo. No, mam nadzieję, że zaskoczy użytkownika Tesli.
Ile do setki?
trzy i pół.
trzy i pół. No czyli tak naprawdę możemy porównać to do Tesla Model trzy Performance. Troszeczkę słabszy, troszeczkę wolniejszy, no ale ja nie jeździłem dawno spaliniakiem, także zobaczymy, czy ja jeszcze potraf-, czy ja w ogóle jeszcze potrafię jeździć samochodem spalinowym. No i zobaczymy, Przemku, czy ty potrafisz samochodem elektrycznym.
No tak.
Mamy tutaj Tesla Model Y, standardowy long range, także jeżeli chodzi o moc i przyspieszenie, no to akurat temu pojazdowi nie będzie dorównywać, ale tak naprawdę nie porównujemy tego samego. Tutaj mamy samochód luksusowy w wersji coupé, dobrze rozumiem?
Tak?
Tutaj mamy tak naprawdę Skodę Kodiaq. No to co?
No co?
Kładziemy kluczyk i jedziemy. Po prostu.
A dźwięk będzie jakiś wydawać?
Nie.
Nie?
W ogóle nie wydaje dźwięku. Niektóre wersje mają tak, że mają głośnik, akurat ta wersja tego nie ma. Czyli nie ma też tego sztucznego dźwięku takiego e, ostrzegającego na, na nadjeżdżającym pojeździe. Ogólnie to będzie niedługo obowiązkowe. Na szczęście widzę, że jeździłeś Mercedesem, także wiesz,
Tak, tak, tak. Też bardzo lubię Mercedesy.
wiesz co i jak. A ty w ogóle jeździłeś Teslą, czy jeszcze nie?
Czek. Nie, nie. Tutaj widzę, że jest taki ten pedał samohamujący, tak?
A, no dobrze. Tak, wiesz co, tędy moglibyśmy spróbować wyjechać na drogę.
O jest, troszkę przez ten samohamujący pedał tak troszkę dziwnie mi się jedzie, ale to można wyłączyć, czy...
Co masz na myśli samohamujący pedał?
No, że naciskam, puszczam, e, gaz i samochód hamuje, tak?
A, chodzi ci o rekuperację ci chodzi.
Ta, a, to jest rekuperacja, okej.
Tak, rekuperację można ustawić, natomiast normalnie w Tesli nie ma takiej opcji, żebyś sobie sam mógł ustawić poziom rekuperacji, natomiast my mamy tutaj to urządzenie, o którym Ci mówiłem.
A to jest dodatkowe urządzenie, tak?
To jest dodatkowe, tak.
Okej. A czy montaż takiego urządzenia nie wpływa na gwarancję?
Jesteśmy przy... Nie, absolutnie nie.
Okej.
To jest urządzenie, które jest w ogóle jakby nie jest wpięte fizycznie w ten samochód tak, żeby mogło to mieć wpływ na gwarancję.
Oj, zachęcasz mnie do Tesli, zachęcasz.
Tuning polega tylko na dołączeniu takiego, wiesz, pokrętła, nie?
<laughs> Czyli tutaj pedał musimy cały czas tak jakby troszkę trzymać na tym gazie, tak?
De facto wszystko robimy pedałem gazu.
Okej.
W dużej mierze.
Dziwnie, jak w tramwaju. Hm.
Masz dużą wizualizację tego, co dzieje się na drodze, tak jak widzisz zresztą.
Mhm. Bardzo fajnie to nawet wygląda, prawdę mówiąc.
No masz tutaj bardzo... System infotainment, który masz w tym samochodzie, jest bardzo zaawansowany. No, można go porównać do konsoli.
Czy on jest online cały czas?
Tak, cały czas.
Nie mogę, nie mogę się przyzwyczaić do tego pedału, że tylko jednym się obsługuje praktycznie.
I ty widzisz go w aplikacji.
A czyli rozumiem, że to jest zużycie klocków i tarcz będzie na minimalnym poziomie, bo on po prostu się doładowuje, tak?
Mm, tak, ale z drugiej strony wiesz, to jest też co, coś, o czym mówię bardzo często u siebie na kanale, że owszem, zużycie fizyczne klocków i hamulców i tarcz hamulcowych jest mniejsze, ale poprzez mniejsze używanie one wbrew pozorom psują się bardziej.
Okej. Powiem tak, moja żona to będzie zachwycona. Ale to bez dwóch zdań.
Mówisz?
Tak.
Cisza jest przede wszystkim mocna.
Tak. Generalnie Tesla nie są jakoś drogie w Stanach, ale tutaj koledzy zwracali mi uwagę, że konwersja takiego samochodu jest dość kosztowna, tak?
Kosztowne nie, to raczej nie o to chodzi. Ja, ja na swoim kanale i Ciebie też niestety muszę zniechęcić do kupowania samochodu ze Stanów. Wydaje mi się, że to jest e, słaby pomysł, bo to nawet nie chodzi o to, czy konwersja jest droga, czy nie, tylko ta konwersja nigdy tego samochodu nie doprowadzi do takiego stanu, żebyś czuł się swobodnie tu w Europie.
Okej.
Zdecydowanie lepiej jest kupić samochód europejski.
Tak, no tutaj przede wszystkim chyba Skandynawia jest e, dobrym źródłem, tak?
Też nie potwierdzam.
Też nie?
Najlepszym źródłem samochodów w Europie będą Niemcy, Holandia, Belgia, tego typu rynki, gdzie warunki środowiskowe powodują, że ten samochód nie niszczeje tak szybko. Samochody skandynawskie są narażone na dużo gorsze warunki i powiem Ci, że przyjeżdżają do nas i z kolei bardzo dużo ludzi muszą włożyć na taki pakiet startowy naprawczy.
Okej. Okej.
Aczkolwiek ja mam moją Teslę z Finlandii, tylko że moja Tesla, ta, którą teraz jedziesz, to ona miała pięć tysięcy przebiegu, więc nie zdążyła się jeszcze zdegradować.
No właśnie, bardzo, bardzo świeża, tak? Bo generalnie patrząc na politykę e, cenową Elona Muska, to nie opłaca się praktycznie kupować takiego samochodu używanego. Jak ja widzę dwu- czy trzyletnią Teslę Y powiedzmy, dwuletnią, tak? Z przebiegiem trzydziestu tysięcy, która jest wystawiona za sto sześćdziesiąt tysięcy złotych, tak?
No tak, a nową masz za...
A za dwieście dwadzieścia mogę kupić nową, tak?
Dokładnie. No i tutaj w pełni się z Tobą zgadzam. Natomiast na szczęście już się pojawia coś takiego jak rynek samochodów lekko powypadkowych w Europie.
No właśnie, właśnie, właśnie.
Masz już Coparta niemieckiego, masz Coparta fińskiego, masz inne portale aukcyjne i sprzedażowe i tych samochodów jest już całkiem sporo. A polski rynek jest bardzo chłonny, jeżeli chodzi o tego typu rzeczy.
Tak.
I widzimy, do nas też już trafia dużo bardzo samochodów właśnie powypadkowych z Europy.
Od razu polecam wyłączyć start-stop, tak, bo to tylko denerwuje.
Gdzie to się robi? Kurczę, ile przycisków w ogóle. Masakra. Człowiek się całkowicie odzwyczaił od tego. Dobra. Eee... Jesteśmy. No, sam chyba widzisz, że tutaj ten element pokazywania... Który to jest rocznik?
dwa tysiące dziewiętnasty.
Proszę. Taki nowy samochód, jednak Niemcy, kurczę, strasznie są zacofani.
Ten infotainment w ogóle nie ma startu do Tesli.
I to jest jeszcze chyba najlepszy info entertainment, jaki B M W w ogóle wyprodukowało, tak?
Tak?
Bo ten nowszy to jest no, mocno zagmatwany, mało intuicyjny, tak? To jest według mnie chyba najlepszy system, który B M W miało zrobiony.
Zobacz, ciągle się laguje, nie? To, to jest też dziwne. W takim samochodzie oni powinni trochę bardziej nad tym popracować.
Ja generalnie i tak zawsze korzystam po prostu z Android Auto. A czy w Tesli jest coś takiego, czy to nie jest potrzebne?
Mhm. Nie, Tesla ma swój system, który moim zdaniem jest lepszy od Androida.
Okej.
Myślę, że Teslę moglibyśmy spokojnie nazwać e, iPhone'em samochodowym, jeżeli chodzi o system i tego typu historie.
Okej.
Android Auto jest dużo gorszy. Znaczy inaczej, bo ty mówisz o tym korzystaniu z telefonu, tak?
Tak, dokładnie. Mam tutaj zawsze nawigację Google, mam swojego Spotify'a, tak?
To tutaj masz na...
Tesla ma swoją aplikację Spotify?
Tesla ma swojego Spotify'a, którego dostajesz z samochodem, tylko tam trzeba płacić jakiś abonament po prostu. No ale masz chuda, to już jest jakaś tam przewaga. Jezu, jaki to jest czołg.
Tu można, nacis- można naciskać gaz.
Dźwięk fajny.
No inaczej.
No inaczej, inaczej. Jest ten dźwięk, który w Tesli już trzeba byłoby sobie puszczać z, z głośnika.
Tak. A można w jakiś sposób wgrać taki dźwięk do Tesli?
Do Tesli, mo, znaczy możesz takie, są takie zewnętrzne urządzenia, które nie dosyć, że emitują dźwięk, to jeszcze mogą nawet emitować dym, jak chcesz. Natomiast w, tes, w, te, w samej Tesli tutaj w, tutaj w aplikacji tego nie ma. Natomiast są samochody, które to robią. Na przykład jest taki teraz wyszedł Nissan, nie Nissan, przepraszam, Hyundai e, Ioniq pięć w wersji N, czyli takiej sportowej, i on ma już te dźwięki właśnie symulowane.
Mhm.
Zresztą,
Tak samo chyba nowy Dodge Charger, tak, który zastąpił Challengera, wersja elektryczna, również emituje dźwięk i na zewnątrz, i w środku, tak, V osiem.
tak, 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 tak. I nawet jechaliśmy też takim Fordem E-Machem elektrycznym, on też ma tą emisję dźwięków, jakieś Mercedesy, którymi jeździliśmy, też to miały. Natomiast Tesla jest trochę bardziej estetyczna i bardziej, Tesla jednak, wiesz, Tesli też trochę nie przystoi, bo Tesla jest od początku elektryczna.
Właśnie Tesla to jest po prostu elektryk, tak? To nie jest samochód spalinowy, który został przerobiony gdzieś tam na, na elektryka, tylko po prostu to jest elektryk, tak? Dlatego ja też po Tesli oczekuję całkowicie czegoś innego niż po jeździe tym samochodem, tak?
Bardzo fajnie mówisz w ogóle, powiem Ci szczerze, świetnie się to zgrywa, mimo że Ty pochodzisz ze świata samochodów spalinowych, to mówisz dokładnie to, co ja mówię, że to jest po prostu, trzeba zrozumieć, że to jest po prostu inny świat.
Tak, dokładnie. Ja do elektryka podchodzę jako do innego świata, nie do czegoś, co zastąpi do końca samochód spalinowy, tak? A, ale po prostu do czegoś innego.
Zastąpi, zastąpi. To akurat ja wiem, że zastąpi. <laughs> Ale to inaczej. Myślę, że wiesz co, na razie skończmy jakby tą całą naszą przygodę, teraz tą rozmowę, bo dopiero zapoznajemy się z tym światem. Ja jakby samochody spalinowe znam ze swojej przeszłości, ty jeszcze z elektrykami nie miałeś do czynienia.
Tak.
Spotkajmy się w poniedziałek i wtedy sobie porozmawiamy.
Tak.
Ty powiesz o swoich emocjach, ja opowiem o tym, co ja czuję, czy jestem w stanie jeździć samochodem spalinowym. E, już widzę, że B M W nie, tych siedzeń nie, nie dopracowało na przykład. Mimo że są piękne, wyprofilowane i skórzane, to Tesla, nie wiem czy wiesz, e, Przez dwa lata ortopedzi pracowali na tym, żeby te fotele były takie.
Znaczy tutaj są jeszcze, to są fotele sportowe w B M W. B M W według mnie ma najlepsze fotele komfortowe, które są w serii siedem i oraz X siedem.
Mhm.
No, tam są te fotele najwygodniejsze, najfajniejsze. Tutaj szkoda, że nie ma tego łamania, szkoda, że on nie jest troszkę szerszy, aczkolwiek nie uważam ten fotel za niewygodny, bo na przykład e, fotele Mercedesa według mnie, czy w klasie E, czy podobnych, tak, e, są, są po prostu słabe. Dopiero S-klasa ma dobry fotel, tak?
Pojeździ Teslą, Tesla ma, po, jakby ja już nic ci nie będę mówił, tylko tyle.
Okej.
Pojeździsz Teslą, zobaczysz, o co chodzi. Jest, jest jedna ich ogromna wada, którą wyczujesz pewnie od razu i mnóstwo zalet.
A wada, chyba troszkę krótkie siedzisko, tak?
Yy, nie, inna. Ale to teraz nie będę zdradzał ci szczegółów, bo ci zabiorę całą zabawę.
Nie? Okej. Dobra, dobra, <laughs> zabawę, okej. Dobra, a propos zabawy, tu mamy taki magiczny przycisk sport, który możemy sobie nacisnąć.
<laughs> Aha.
I jeszcze skrzynię biegów też możemy dać w sport. I jedźmy.
Myślisz, że kogoś, kto jeździł Teslami, to w ogóle ten <laughs> zaskoczy?
Eee, No przede wszystkim mamy tutaj świetne wrażenia dźwiękowe, tak?
Okej, tak, dźwiękowo tak, no to muszę powiedzieć.
Wydech naprawdę on sobie strzela, tak? Zachowuje się bardzo fajnie.
On strzela, bo strzela, czy tak spec...
Strzela, bo strzela.
Dobra.
Teraz można nacisnąć troszkę tego gazu. On będzie, no teraz zdecydowanie się lepiej zachowywał, tak? Możemy oczywiście używać też manetek. Ja manetki mam prawie w każdym samochodzie, a praktycznie w żadnym nie używam.
Ja też nie używam, bo jak już mam automat, to się cieszę, że jest automat.
Tak, dokładnie.
Pocisnę tam, zobaczymy przyspieszenie sobie takie do sześćdziesięciu chociaż.
Okej. Proszę bardzo.
No ale widzisz, jest ta jedna rzecz, która mnie zraża i ona mnie zrażała też wcześniej, nawet przy skrzyni automatycznej, to jest to, że masz jednak tą sekwencję.
Okej.
Więc ja względnie pokazałem Przemkowi, jak jeździ się Teslą, Przemek pokazał mi, jak się jeździ B M W. Zamieniamy się, spotykamy się w poniedziałek. Przemku, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dobrze, więc słuchajcie, dzisiaj przystępuję do testu, czyli będę jechał tym oto B M W i zobaczę, czy jestem w stanie, tak jak zresztą zapowiadałem, jeździć samochodem spalinowym. To B M W, jak zresztą dobrze widać, ma rodowód amerykański, ale niewiele to zmienia. To jest samochód spalinowy, więc tutaj jakby takich gigantycznych różnic nie ma. Eee, na pewno samochód nie byłem w stanie go schłodzić, bo po prostu w samochodzie spalinowym wygląda to tak, że żeby zadziałały systemy klimatyzacji, należy włączyć silnik spalinowy, a u nas nawet gdyby była taka możliwość, to jest w sumie niezgodne z przepisami. Jedziemy właśnie B M W, nie możemy nagrywać GoPro, bo z jakiegoś powodu nie możemy wyłączyć nawiewu, znaczy pewnie nie umiemy, to taka, ja teraz się bawię właśnie autopilotem. Autopilot działa poprawnie w tym samochodzie, e, także narzekać na niego nie można, ale zrobimy sobie coś takiego, czyli test głośności, e, porównując samochód spalinowy do samochodu elektrycznego. W okolicach dziewięćdziesięciu na godzinę i mamy taką mniej więcej głośność, czyli jest cicho, możemy powiedzieć, tak? No bo poniżej siedemdziesięciu decybeli możemy powiedzieć, że jest cicho. Teraz przyspieszę sobie do stu dwudziestu.
Jak mnie Skoda puści oczywiście. No i mamy sto dwadzieścia. Jakiejś dużej różnicy nie ma. No i teraz sto czterdzieści. To nie jest dużo. Myślę, jak na taki samochód, który ma taką moc, bo to jest V osiem. Myślę, że nie jest to jakiś... Samochód jest dobrze wygłuszony. Ale trudno się dziwić, jest poza tym bardzo duży. Ma niesamowitą komorę silnika bardzo długo. Przez co mi się nim ciężko jeździ w ogóle. Eee... Jak dla mnie ten samochód jest przekombinowany. To zresztą wiecie, znacie moje zdanie na temat tego, jak to wygląda, to też możesz pokazać po prostu ta ilość manipulatorów, już się w tym pogubiliśmy. Na przykład nie możemy odnaleźć się w sprawach klimatyzacji. Eee, bardzo długo szukałem funkcji podłączenia telefonu. Nie jest intuicyjnie w ogóle. Wydaje mi się, że to od tego odchodzi motoryzacja, a na pewno Tesla tutaj wyznacza nowe trendy. Kurczę, no nie wiem. Wiem, że wielu mnie za to zjedzie. Samochód pewnie jest uważany za jakiś topowy, ale osobiście nie robi na mnie jakiegoś szczególnego wrażenia. I trochę mnie męczy jazda tym pojazdem. Asystent kierowania działa fajnie. Mam wyświetlacz też chód, tam przez to słońce słabo widać, ale widzę, że jadę poniżej stu dwudziestu, bo tu jest, jesteśmy na ekspresówce obwodnicy Warszawy. Promień skrętu jest mega. A ma lekko skrętną tylną oś z tego co kojarzę. Dobrze, wsiadłeś za sterami tego samochodu i czujesz jakąś różnicę w stosunku do tego, czym jeździsz na co dzień, czyli nie wiem, T M trzy?
Tak, jest takie bardziej przytłaczające. Jest ciemniejsze, mniej miejsca, no taki sportowy samochód.
Dobra, zobaczymy, co będzie, jak dojedziemy do domciu. Chwila grozy, pani prezes za kierownicą.
Nie ma żadnej grozy. Uderzamy na obwodnicę.
Grozy nie ma, tylko ja po prostu sobie tak te nogi zapieram się tutaj. Mhm. Mhm.
Dobrze się prowadzi. Oprócz tego tylko, że przytłacza mnie to wnętrze, więc ja klaustrofobicznie się tutaj czuję teraz.
No dobrze, Patrycja. Zapieramy się nogami.
Okej. No to ma przyspieszenie.
Ma?
No.
Podoba ci się? Wolisz Teslę czy to B M W?
No Tesla.
Ale mówisz z przekonaniem?
Ale na weekend, na weekend B M W jest okej.
Jest okej. Dla mnie ten samochód jest trochę męczący, no ale dobra, każdy ma swoje zdanie.
Wiesz, na co dzień by mnie męczyło ten dźwięk na pewno samochodu, ale tak...
No i nie da się go wyłączyć, niestety to jest prawdziwy dźwięk. W samochodzie elektrycznym można sobie wyłączyć, zmienić. A tutaj musimy cały czas słuchać tego przebrzydłego V osiem. Ale fajne, fa-, fajne okoliczności przyrody, jesteśmy koło lotniska przy okazji. No, pani prezes ma...
Nie no, jestem w szoku, jak on szybko osiąga tą prędkość, wiesz?
No jak Tesla. Może nie aż tak jak Tesla, ale podobnie. Tesla ścigana. Tesla X. No dobrze, to tak e, jesteśmy po weekendzie. E, Przemek zwrócił mi Y, jedziemy teraz Y, będziemy sobie rozmawiać, kto co zauważył. Może zacznijmy od Ciebie, Przemku. Jakby, czy przesiądziesz się na Teslę?
Czy do końca się przesiądę? Raczej na razie nie, ale Teslę na pewno będę miał w garażu. Ja nie porównywałbym tych samochodów jako takie same środki transportu, tak? B M W niech to będzie automobil, Tesla niech to będzie elektrowóz. To jest całkiem coś innego, daje inny typ emocji, działa też inaczej. To jest tak troszkę, jakbyśmy się nagle z czegoś analogowego przesiedli na coś cyfrowe. I to jest taka główna różnica, tak? E, samochód generalnie patrząc na jego cenę, to myślę, że żadna inna marka nie jest w stanie zaproponować takich osiągów, takiego komfortu i takiego wyposażenia. A system multimedialny to bije wszystkie flagowce Audi, B M W, Mercedes na głowę i to im to jeszcze ładnych parę lat brakuje do tego, co osiągnęła aktualnie Tesla.
No tutaj to potwierdzam, e, po kontakcie z Twoim B M W, które jest samochodem luksusowym, dodatkowo usportowionym, aczkolwiek, tak jak Ci mówiłem, przejedziesz się Tesla Model trzy Performance, może, może zauważysz, że jednak nie do końca jest tak, jak Tobie się wydaje, bo dla mnie, sorry, że tak powiem, ale z kolei ten samochód wydawał się pływający.
Muszę, obowiązkowo muszę.
Uwierz mi, że naprawdę wydawał się pływający, szczególnie w trybie komfort.
Okej, to mam, mam nadzieję, że Tesla nie będzie mi wybijała zębów, tak?
Będzie.
Będzie? Nie?
Tesla trzy Performance będzie wyjazd. To nie jest oczywiście samochód torowy, bo to też mieliśmy okazję przetestować, ale to jest samochód, który na pewno jest bardzo mocno usportowiony.
Nie, no generalnie na początku pierwszej jazdy tym samochodem, co mnie na początku bardzo zdrażniło, rekuperacja, tak? Ale jednym przyciskiem ją wyłączamy i jest, robi się już super, tak?
Ale to musisz mieć to urządzonko.
Tak, no właśnie. Do urządzonko to jest taki absolutny must have.
Bez tego nie ma jazdy Teslą. E, zawsze korzystam z Android Auto. Tutaj to jest w ogóle niepotrzebne. System multimedialny działa tak sprawnie, tak jakbym po prostu wszystko sobie na dużym tablecie ustawiał i do tego nie na takim zwykłym, ale takim mega flagowcu. Tak?
Czy wierzysz w to, że z czasem nie będziesz miał w ogóle spalinowego samochodu?
Nie wykluczam, że tak będzie, bo ten rozwój samochodów elektrycznych cały czas idzie do przodu, jakby nie patrzeć, robią się one coraz lepsze, a jak jeszcze tak jak teraz ten najnowszy Dodge Charger, który będzie emitował dźwięk V osiem i w środku, i na zewnątrz, tak, będzie emulował te zmiany biegów, no to już bajka, tak? Mam wszystko, co chciałem w połączeniu z super osiągami, bo no osiągi są po prostu zaskakujące. To i tak nie jest jakiś najmocniejszy model. Fajnie mamy ten tryb sport tutaj, w tym małym gadżeciku.
A to znowu musimy mieć e, Sexy Noba, bo bez Sexy Noba to niestety nie poleci. Ale to, to przy okazji Was odsyłam do naszego sklepu i na materiał, który żeśmy wcześniej nagrywali. E, mamy tutaj zainstalowanego po prostu Sexy Noba, to Wiktoria Wam pokaże na przebitkach. I tutaj dzięki temu można sterować pewnymi funkcjami, po, które wykraczają poza normalny, standardowy infotainment w tym samochodzie.
Jeśli ktoś lubi, żeby było to kilka przycisków, to jest absolutny must have, tak?
Tak.
Taki jeszcze ten smaczek analogowy jeden, żeby został w tym samochodzie, tak?
To taki tranzycyjny. Myślę, że to jest urządzenie mocno tranzycyjne właśnie dla ludzi, którzy są nieprzyzwyczajeni do tego, żeby sterować wszystkim z ekranu.
Ten samochód w normalnym trybie e, ma wystarczająco dużo mocy. Naprawdę. Ja aż się wręcz dziwię, że te samochody mają czasami tak kosmiczne osiągi, bo w nich to jest wręcz niepotrzebne. Y jest to no, samochód taki pojechać na zakupy, tak? Gdzieś się przejechać, fajnie, wygodnie, nawet jak jechaliśmy tym samochodem w pięć osób, każdy miał dużo miejsca. I to w takiej X trzy, no takiego miejsca ilości by nie było. Naprawdę przestronność jest bardzo dużym atutem. Co jest według mnie jednym z największych minusów w tym samochodzie, to, że mamy wegańską skórę i ona jest nieperforowana, więc niestety, ale można się na tym samochodzie zagrzać, ale już zdążyłem się dowiedzieć, że nowy Model trzy ma tą skórę już perforowaną, więc Tesla odrobiła lekcję, tak?
Tak. Mhm. Tak i wentylowano. Tak.
Więc to, to już jest problem, się sam rozwiązał, tak?
Tak. No i w najnowszej Tesli Model Y jest spodziewane, że będzie dokładnie tak samo. Czyli będziemy mieli fotele perforowane plus wentylacja i to moim zdaniem załatwia temat. Ten samochód, gdyby miał właśnie perforowane i wentylowane fotele, dla mnie był już by wystarczający. Ale dodatkowo jest zapowiedziane też, że w najnowszym Y ma być zawieszenie pneumatyczne.
Ło, no to już całkiem.
To już będzie
To już, to już będzie naprawdę bajka w porównaniu z tym niskim, e, niskim środkiem ciężkości, który naprawdę czuć w samochodzie, że ta bateria jednak jest na tym dole, między osiami, co daje naprawdę fajne takie poczucie lekkości tego samochodu e, i takiej, e, jakby to powiedzieć, no, fajnej stabilizacji.
maszyna marzeń.
Też jak do tego dojdzie pneumatyka, to już będzie super, tak? Kolejna rzecz, kwestia zasięgu. No, jak ja jadę tym samochodem, no to robię trzydzieści kilometrów, zużyje mi się no czterdzieści pięć pięćdziesiąt zasięgu. Ale jak moja żona nim jechała, jechaliśmy na nawigacji, jechaliśmy spokojnie, dosłownie kilometr w kilometr, to samo zużycie, które pokazywała nawigacja, takie się pokazywało zużycie na baterii, tak?
Powiem Ci, że to właśnie to jest takie spostrzeżenie, ja nie chcę być szowinistą, ale faktycznie jak patrzę na mieście, bardzo dużo kobiet właśnie jeździ nowymi Highlandami i Y-ami. Wygląda, że to jest samochód, który naprawdę kobiety wybierają jako samochód do jazdy codziennej.
Z jakiegoś tam powodu, a dodatkowo widzę, że kobiety potrafią jeździć na tyle spokojnie i na tyle wyważenie, że one tak naprawdę robią gigantyczne zasięgi.
Tak, dokładnie. Ja myślę, że jakby ten samochód był zatankowany do pełna, czyli te ponad pięćset kilometrów zasięgu, to moja żona nim jeżdżąc te pięćset kilometrów by pewnie zrobiła, tak?
No tak, jest taka szansa. Moja żona podobnie.
Myślę, myślę, że tak, tak? Też miała troszkę opór z tą rekuperacją, tak? Też nie mogła się tego przyzwyczaić, ale znowu wracamy do magicznego kontrolera, tak? Gdzie można to wyłączyć i już było z powrotem super.
Przemku, to teraz tylko ja powiem parę słów od siebie odnośnie tego twojego samochodu.
Dobra. <laughs> Analoga.
Twój samochód, super fajne auto, bardzo luksusowe, wnętrze, wszystko super, ale jedyne, czego zapragnąłem po jeździe twoim samochodem, to jestem już przekonany, że czekam tylko i wyłącznie na najnowszą Tesla Roadster. Chcę najnowszego Roadstera.
Ja też. <laughs>
Chcę po prostu, chcę taki samochód jak twój, tylko w elektryku. A niestety tego brakuje. Strasznie w elektryku brakuje takiego samochodu, czyli takiego totalnego funcara. Nie ma takiego, nawet Tesla Model trzy Performance to nie jest taki samochód. Potrzeba właśnie, był Roadster, dawny, stary, tylko że on po prostu jest bardzo unikalny, jakby wyprodukowano go tylko dwa tysiące parę sztuk.
Tak.
W Polsce o dziwo mamy jedną czy parę, to nawet dwie sztuki.
A to mój znajomy ma dwie sztuki nawet.
A, no to jakbyś...
Nawet dla niego baterię sprowadzałem ostatnio.
To, to zapoznaj nas, bo jesteśmy bardzo zainteresowani, tak.
Tak? Okej, nie ma problemu. Przekażę kontakt. Jest to człowiek, który jest mi winien przysługę właśnie za tą baterię, tak? Więc nie ma najmniejszego problemu. On właśnie już kilka egzemplarzy sprowadził i właśnie je reanimował w Polsce.
O, no to jesteśmy tym bardziej zaciekawieni, żeby pana poznać, bo Tesla Roadster, no to jest w ogóle ikona, jeżeli chodzi o elektromobilność, to jest pierwszy taki, tak, z prawdziwym zasięgiem.
Pierwszy prawdziwy elektryk, prawda? No.
E, natomiast ja czekam na tą najnowszą Tesla Roadster, która nie wiadomo kiedy będzie i to na pewno będzie mój następny samochód funcar. I co?
A ja, ja, ja myślę, że Tesla u mnie pojawia się w garażu.
Ty ma... No, no.
To jest kwestia dosłownie tygodni. To jest kwestia tygodni, żeby po prostu znaleźć odpowiedni egzemplarz. Może jeszcze chwilkę poczekać na jakiś ten nowy program e, dopłat, bo zawsze będzie troszkę taniej, tak? Ale to jest już obowiązkowo w garażu. Bez dwóch zdań, bo nie wyobrażam sobie lepszego samochodu do poruszania się po mieście lub na nieduże pra-, już na, lub na nieduże trasy, który kosztuje tak niedużo, a daje tyle przyjemności, komfortu, no i w ogóle no, to jest tak jak z analoga na cyfrowego się coś przesiąść, tak? Więc
Przemek, to co? Wielkie dzięki za zamianę. E, niebawem zamieniamy się na inny samochód, a ja cię przewiozę swoim agresorem.
ja również. Tak, ja agresora przywiozę. Nie mogę się doczekać.
Wielkie dzięki.